Jak?
Robię takiego, albo nie będę mówił do kamery, bo tutaj,
Aha, tajemniczy trik, teraz Paweł zdradza.
ale będzie w przyszłości ten trik grany, więc możecie się spodziewać na Mistrzostwa Polski.
O kurde, ale ja też właśnie ciągle na vlogu mówię, że no.
O, taki trik, to wymyśliłem, to zrobię, ale zobaczycie na mistrzostwach. Ja nie zdradzam, ja nie zdradzam.
Dobra, dzisiaj we vlogu treningowym mamy tego pana Pawła, najmłodszego mistrza świata na świecie. <laughs>
Najmłodszego mistrza turnieju trójmagicznego w historii! Hurra!
Najmłodszego uczestnika Mistrzostw Świata.
Też. I teraz będzie to najmłodszy uczestnik Mistrzostw Polski.
Teraz już nie wiadomo, czy będę najmłodszy, bo jest paru takich młodych.
Uuu, no to Paweł nie będzie najmłodszy, no to zobaczymy tych.
No nie będę najmłodszy, ale będę jednym z młodszych. To wystarczy takie, e, jak się mówi?
Okej.
E, takie stanowisko.
Okay. <laughs> Już statementy robi ten influencer.
Już mam dosyć bycia najmłodszym cały czas.
<laughs> Chcesz być najstarszym?
Nie, chcę być,
Powiem ci, że bycie jeden z najstarszych też nie jest fajne.
ja chcę być najbardziej średnim.
Nie, bądź najlepszy, nie średni.
Nie, ja chcę być średni.
<laughs> A skillowo? Też średni?
Średni z najlepszych.
<laughs> No to dzisiaj Paweł zagościł u mnie, pogramy sobie.
No.
Teraz idziemy do sklepu na, śnia- na śniadanko, zrobić zakupy na śniadanie, bo nie mamy jeszcze nic.
Yy, no. Jest dziesiąta, ja wstałem o piątej, nic nie jadłem.
Tak, Paweł nie przyjechał do szkoły, przyjechał na trening.
No, widzicie, tak.
Pierdzielcie szkołę, zostańcie freestylerami.
Tak.
No i co, za pięć tygodni Mistrzostwa Polski, damy czadu.
No, mamy czadu, tak jest.
Nie spotkamy się w top trzydzieści dwa, tylko później.
Ale spotkamy się na miejscu na pewno.
Tak. No i zobaczycie, jak dzisiaj trenujemy. Kilka nowych trików mam. Ale mówiłeś, że dzisiaj popróbujesz backflip catcha.
A, czyli, no, no widzowie, no sami możecie skumać. Salto, piła leci do góry i podczas salta łapiemy piłeczkę, czyli takie utrudnione moje salto.
W trakcie lotu trzeba złapać piłkę między kolana. To Kura to grał, taki Japończyk.
No. Tak.
Przełamać się psychicznie trzeba.
Psychicznie tak, ale fizycznie może prościej.
<laughs>
Żabka zaprasza nas do siebie, ach, jaka ona wesoła.
Kupujemy jaja i pomidory. Jajka.
Trochę słabe są wybory. Jak nie ma bułki fitness ani grahamki, to już jest źle.
A bo to fitness taki.
Tak.
Tak. Okej. Ale weź te dwie kajzerki jak może. Te po lewej.
Te po lewej.
Najtańsze. O, nie ma pomidorów, ale jest awokado.
O, jeszcze jest miękkie.
To weź awokado.
Ej, sztos.
Izotoniczek. Produkty kupione. Dzisiaj robimy placek Brzezika. Na poprzednich vlogach widzieliście, jak robiłem, więc przepis znacie. Voila! Placek Brzezika, czyli energia na cały poranek, jak to mówią w reklamach. Jesteś świeżo po treningu mentalnym. Jak tam?
Bardzo spokojnie. Chcecie sportowcami być? Podstawa trening mentalny. Być.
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 Rok temu tutaj mój skill nie przegrał na Mistrzostwach Polski, tylko głowa mi przegrała. Za dużo myśli się kotłowało. Najgorsze u mnie to było wtedy noc przed finałami. Najwięcej myśli, najwięcej analizy.
Pamiętaj, że wiesz, cieszysz się pojedynkiem, nie wynikiem, nie tym, co będzie po, tylko w trakcie się cieszysz.
No.
To jest najważniejsze.
No.
Najbardziej to odczułem podczas Genoi, powiem ci. I Genoa bardzo dużo mi dała. Pod tym względem właśnie, no no, że teraz chciałbym ten swój stan głowy, który odczuwałem podczas tego turnieju w Genoi, przenieść na Mistrzostwa Polski, bo troszkę podobny poziom był w tej Genoi, jak na Mistrzostwach Polski będzie, chociaż no, na Mistrzostwach Polski troszkę wyższy jest.
Doświadczenie, nie? Mhm.
Dobra, witajcie w mojej kuchni. Siemanko, witam w mojej kuchni. Dzisiaj robimy oshi. Ponownie placek Brzezika, przedtreningówka, bardzo dobra.
Ile biało gdzie?
Nie, fioletowy. I cztery jaja.
Kurde, nie mówi kroić.
Ty leworęczna jesteś?
Obręczna.
Może ja pokroję, co?
Ty pokrój.
A ty pomieszaj to widelcem.
Coś nie dobra. To jest twój, yy, się mówi.
Mój special, mój signature. Daj to. Ja mogę patrzeć, jak niszczysz moje triki.
The next day.
Takie, siadanie mistrzów.
Mogę przytaknąć tylko.
<laughs>
Później wpadł Konrad i już od wejścia był temat freestyle futbolu. Rozmawialiśmy o tym, jak stoi się na głowie.
Trenera od akrobatyki, to mi powiedział, że bliżej, właśnie to bliżej czoła się stoi.
Co?
No tak mi powiedział.
Mi też powiedział trener do akrobatyki, że tak na czole się stoi. A ty gdzie stoisz, jak stoisz na głowie?
Znaczy ja też w ogóle stoję bardziej na czubku, ale...
Bo obaj jesteście takie czubki.
Dobra.
Ale musisz patrzeć na piłkę, nie? W sumie.
O to chodzi, o to chodzi.
Hmm.
Wzrok do góry. Jak będziesz tam na głowie, to zobaczysz.
Przyjechał do nas, po nas Konrad, nasz y,
Przyjechałem.
Nasz Uber.
kierowca, przy, zawiezie nas na trening.
Tak, ja tylko po to. Tak, zawiozę ich i jadę do domu.
Tak.
Nasz darmowy Uber.
Kto powiedział, że darmowy?
Michał, Michał.
Zapiszę ci do rachunku.
Konrad, chcesz się pochwalić swoim nowym samochodem?
Nie. <laughs> Koniec vloga. No tak, ale na zgierskich blachach, więc nie ma się czym chwalić. <laughs> Także zapraszam do środka.
Uhuhu.
Nowy samochód Konrada, proszę państwa. Można kraść, łodzi, łodzianie.
Nowy samochód Konrada. <laughs>
Ach. Nagrywamy, może na Stop Hama coś będzie. <laughs> I to w jakiej jakości? Nigdy nie było w takiej jakości na Stop Hama.
No, w sumie racja.
<laughs>
Przyspieszam. <laughs> Nagrywaj.
Dzisiaj jest piękna pogoda, ale jedziemy na Werę.
A dlaczego jedziemy na Werę?
Bo ten pan tak zażyczył.
Tak, ja, ja decyduję.
On decyduje dzisiaj.
Wierzę.
To jest ten odcinek, dwadzieścia cztery godziny usługujemy panu Pawłowi. Co dzisiaj planujesz, Konrad, zrobić? W ogóle zdradzamy, że zdradzamy, że trenujesz, czy nie?
Eee, trik, triki freestyle'owe. Nie, może jeszcze nie.
Dobra, to nie mówimy o tym.
<laughs> Tak, coś to nie mów, widzę, że robię. <laughs> Nie, no jeszcze nie zrobiłem, nie ma się co chwalić, może szybciej biodro mi odpadnie niż zrobię, nie?
A trzy trójki w kombie? Zdradzamy.
No tak, tak.
Bo już dodałeś.
Jak dodałem?
Nie dodałeś.
Jeszcze tego nie nagrałem.
A. Zrobiłeś jeszcze trzy, trzy trójki w kombie zrobił, ale nie nagrał.
Zro zrobiłem, ale nie nagrałem. Ale teraz jest Michał z kamerą, więc presja, żeby to zrobić dzisiaj. Proszę oglądać i czekać, chyba że się nie uda, to proszę czekać na następny vlog.
Więc zostawcie lajka, jeśli chcecie, żeby podbił trzy trójki.
<laughs>
A ty ile trójek?
Obecnie.
Dużo ich. Będziesz się zabierać za trójkę, to za jaką?
Jak będę.
No.
Łatwo.
Chlatw?
Tak, ale się nie szykuję na razie, więc...
Myślałem, że skóra mu, bo achtatwy grasz.
Zobaczymy. Zobaczymy tak szczerze.
Otrąbią na ciebie, już na Stop Hama będzie.
Tak, to było ewidentnie na mnie.
<laughs> <laughs> Już na...
Nieważne, że tam. Nie, to ja trąbiłem. Ja byłem tym klaksonem.
No tak było.
A jeśli chodzi o mnie, co ja podbiję? Bo w sumie ja nie powiedziałem.
Najpierw może...
Cały czas miałem takie brudne?
Te.
Ja!
Widzisz to pomarańczowe?
Ja! Ty, to cały vlog od nowa, wracamy.
Wracamy.
<laughs> Jak nie może być.
Nie no właśnie w końcu jest Michał naturalny.
Nie no, to po tych Bułgarach to mam nadzieję po prostu, że będę dobrze lowerowo się czuć. A jak będę się czuć dobrze lowerowo, no to w sumie pod battle będę trenować, bo chyba jeszcze tutaj nie ma w nogach sił na te cztery skóry mu w kombie, bo chciałbym zrobić te cztery trójki w kombie w końcu. A dawno nie zrobiłem trzech. Ostatnio na treningu z Jarzębosiem zrobiłem trójka combo, trójka combo. A z tobą to do hopa ostatnio, jak graliśmy.
Tak, pan, no i potem ja zrobiłem też trójka combo, trójka i chyba dwa hopy.
U, no stop hama będzie.
Widzę, widzę, ale... <laughs> Zatrzymał się, nie no, jest okej.
<laughs>
I zrobiłem, pamiętam, że była twoja próba taka i moja od razu pierwsza po niej taka sama.
Tak, tak. I to tyle było z tego treningu. U mnie zawsze ten początek, najwięcej gazu jest, potem jest taki spadek i potem to już właśnie albo wchodzi znowu gaz, albo już do końca jest źle.
Pozdrawiamy iShowSpeeda.
Tak, na pewno ogląda.
Wchodzi mocny gaz.
Na pewno ogląda, na pewno się cieszy, że go pozdrawiasz.
A kto nie ogląda Brzezika?
No właśnie, mamy rację.
Czaisz, jakby iShowSpeed teraz przerzucił się z Ronaldo na ciebie?
<laughs>
Jeździł za tobą na treningi i w ogóle. Ej, w ogóle zmienili głos w Google Mapach i mi się nie podoba.
Tak, właśnie to...
Słyszysz to? Co tam się dzieje?
Tak, tak.
To jest skandal jakiś.
Teraz jest A I.
Nie podoba mi się. Bardzo brzydki głos. Powinni dać jakiś taki przyjemny dla ucha.
Konrada na przykład.
No.
Powiedz, skręć w lewo.
Skręć w lewo.
<laughs>
Idealnie!
To ty?
Tak, trochę mi się... Ale przed mutacją.
Ja, to było...
Takie momenty vloga to jest coś, nie?
Ja.
Nie wiem, czy tu znajdziemy jakieś miejsce. Zazwyczaj parkowałem tam, ale tam już też nie.
To co, nie robimy treningu.
Nie, myślę, że wracamy. Warto mieć zdjęcie rejestracji na dzisiaj. Lekcja na przyszłość. Jak będziecie kiedyś mieli samochody, to pamiętajcie o tym.
Ciasne, ale własne.
Spaliliśmy już dwieście... Nie.
Spaliliśmy dwieście dwadzieścia kroków?
czterdzieści siedem kalorii.
sto sześćdziesiąt metrów.
Tak wygląda korytarz do naszej salki. Jest mrocznie. Jest mrocznie, jest strasznie. Gdzie chcemy grać? Na tartanie czy na boisku? Paweł, ty dzisiaj decydujesz o wszystkim.
Tak.
Nas zabrałeś tutaj.
Taki dzień usługuję Pawłowi, wybierz.
Tak.
Zapalimy ci ten światło, gdzie chcesz.
Tutaj ja chcę grać, super.
Tutaj, idealnie.
Nie no, to co? Gdzie?
No boisko.
Na boisku. Paweł zdecydował.
Dużo droga.
Duszno?
Dużo, no.
To co, wychodzimy.
No.
Trzeba się...
Ty masz tą kulkę analną?
<laughs> Pewnie.
Mo- mogę sobie dzięki. <laughs> Pożyczę.
Pewnie.
Czuję sobie biodro.
A z czego cię boli biodro, powiedz?
Odrobienia. <laughs>
To jest tak, ten tajemniczy trik. Tajemniczy trik, kiedyś go ujawnimy, ale będziecie w szoku.
O Jesus.
Jesus na was.
Jesus na was. Czemu ty nagrywasz w tak niekomfortowej sytuacji?
Mały problem z biodrem, ale to trzeba rozbić, porozciągać. Tak to wygląda. Bierzecie piłeczkę, wbijacie w miejsce bólu.
Tu odpocząć.
W najgorszym wypadku odpocząć.
Co zrobić? Jak to słowo na O? Jeszcze raz?
O, obcięta pensja.
Aha, pozdrawiam Make Street.
<laughs> Widać też w dobrym stanie buty.
Ile je masz?
Osiem miesięcy.
Emek.
E, osiem miesięcy to nieźle.
Pokleiłem, pocerowałem, wytrzymały półtora miesiąca, ostatecznie już się nic nie dało wykrzesać.
Ale właśnie najlepiej wytrzymałe są te Azuny, co ty masz.
Tak, też tak uważam.
Hmm.
I fajnie się w nich gra.
No, też lubię je, tylko trzeba się przyzwyczaić, bo to inne odczucie jest niż w Explorach.
To prawda.
To prawda.
Dobra. Kulka analna zrobiła robotę. Polecamy.
Rozgrzeweczka, skakaneczka, rozgrzeweczka, wymachy. Ale wiesz, że się nie podrapiesz za głowę piętą.
Ta, to patrz.
Wie... <laughs> Wiesz, wiem, że próbujesz, ale można ręką się podrapać. Stary. O.
Musisz nauczyć dzieci z TikToka, co to jest Jordan Style.
No.
Wszyscy pytają o salto i o czwórkę.
No.
Niech pytają o Jordana, to też jest przecież widowiskowe, takie wow i w ogóle.
No to pokaż go.
Drogie dzieci z TikToka, fani Brzezika, to jest Jordan Style.
U.
Od dzisiaj nie pytamy, czy umiem salto, nie, nie. Pytamy, czy umiem Jordan Styla. Dziękuję.
Umiesz Jordan Sala?
Nie.
Kurde.
Niepotrzebne to nikomu.
<laughs>
Wolę salto. Brzezik, co jest lepsze, Jordan czy backflip catch? Jordan czy salto? Jordan czy salto, odpowiadaj.
L K S czy widzę?
Pamiętaj, jak nie będziesz chciał, żeby, żeby coś wstawił, to wiesz co mówić. Tak tylko przypominam, drodzy widzowie, że Brzezik mieszka na ulicy.
No to zaczynamy właściwy trening freestyle football. Konrad zaczyna od basic combo. No tutaj jak zwykle chodzi o to, żeby zrobić jak najdłuższe combo. Paweł zaczyna również od podstawowych trików, jakie umie, czyli parę basiców, parę blokowych akcji. Wszystko po to, żeby rozruszać się z piłką i odpowiednio się rozgrzać. I ja również basic combo, czyli jak najdłuższe combo, jakie mogę zrobić. Świetnie to rozrusza wszystkie stawy, no i przygotuje mnie do cięższych trików. A potem zrobiłem sobie taki obrocik i przez przypadek zrobił mi się taki zawijas na nodze.
Ale fajnie tak.
Ale odbiło mi się.
No dobra teraz.
To fajne?
Super, ale nie wiem, czy powtórzysz. Ej, no lepsze to.
To wy powiedzcie, jak lepiej. Lepiej tak?
Która wersja wam się podoba? Taki z zawijasem na nogę czy wybite? Napiszcie zawijas albo wybite. Będę wiedział, o co chodzi. Patrzcie teraz tylko na pana Pawła. Dwa lata temu zaczynał od zera. Nie potrafił zrobić ani jednej kapki. Żaden trik mu nie wchodził. Ale wiecie co? Nie poddawał się. Trenuje regularnie, codziennie walczy o swój progres i dziś robi rzeczy, o których nawet nie marzył. To dowód na to, że wszystko jest możliwe. Jeśli masz w sobie determinację i chcesz robić takie triki, to musisz wiedzieć, że nic nie przychodzi od razu. Trzeba włożyć wysiłek dzień po dniu, krok po kroku.
We freestyle football, jak w życiu, nie ma drogi na skróty. Chcesz być w czymś dobry? Ćwicz, rozwijaj się i nie szukaj wymówek. Każdy zaczyna od zera i ty też możesz dojść do tego poziomu. Musisz tylko działać. Bierz piłkę, po prostu trenuj. Pamiętaj, że to twoje zaangażowanie pisze twoją historię. A tak ja gram. Ja gram we freestyle football od trzynastu lat, bez przerwy, nieustannie. To właśnie stąd bierze się ten poziom, który widzicie. Często pytacie się, jak to zrobić? Jak nauczyć się tych trików? Odpowiedź jest prostsza niż myślicie. To trzynaście lat pasji i zajawy. Przez ten czas próbowałem, eksperymentowałem, popełniałem błędy, ale zawsze z radością wracałem do piłki. I tu nie chodzi już tylko o ten ciężki trening. Chodzi o miłość do tego, co robisz. Musisz mieć radość z tego. To właśnie ona daje siłę, by codziennie stawać się lepszym. I wiecie co? Liczę na to, że i wy spróbujecie swoich sił we freestyle football, że dołączycie do tej zajawki, zaczniecie trenować i pewnego dnia spotkamy się na turnieju. Będzie nas coraz więcej, a każdy z was będzie pisał swoją własną, wyjątkową historię. To co, dołączycie? Spróbujcie. Zacznijcie od kapek, potem dookoła świata i jakoś to leci. No i pamiętajcie, nie zrobicie tego w jeden tydzień, na to trzeba czasu. Ale jaka będzie satysfakcja? A teraz kilka naszych najlepszych akcji z tego treningu.
A widziałeś bloki? O.
Ładne ma blok.
No.
Kto?
Piotrka.
Joter.
A.
Z tym.
Kiedyś o, był J R K, ja już mówię Joter, niedługo będzie tylko J.
<laughs> A co rozgrzewa joterka przed batlą?
J R K!
Co?
Nie, to żart, J R K.
Bioderka.
A, bio, to dobra.
Biodegradalne. Uuu, trzy i pół combo. Jest! Signature!
Autorski!
On zawsze jak robi trój, na turnieju dwa razy z rzędu zrobił trójkę i, i
A.
I takie przejście od razu z rollerem, tak?
Uuu. Złapał.
Nowy wymiar freestylu.
Dobra, pierwsza próba trójki dzisiaj.
O!
Zmęczone nogi.
Hej.
Ebubeki, żeby zaliczył. Druga próba. Na takie nogi. Nawet nie jest źle.
Takie nogi, widzicie te nogi, ale umięśnione. Takie nogi.
Jakie to ładne. Brawo. Widzicie, wszystko tak wygląda niby lekko, nie? Że to niby tak za każdym razem i tak dalej. Po pierwsze nie, bo to nie jest za każdym razem, bo wycinamy najlepsze próby, a po drugie,
A wiecie...
No właśnie.
żeby tak umieć, to trzeba cały czas trenować.
A wiecie, dlaczego wygląda tak lekko? Mianowicie dlatego, że jest lekkie.
A.
Koniec nagrania.
<laughs> No jest lekkie, jeśli powtarzasz wiele razy, to za sto pierwszą próbą robi się lżejsze niż za pierwszą, ale dalej nie jest jakoś super lekkie. Za tysięczną próbą robi się już takie lżejsze. Tylko nie na jednym treningu, <laughs> mówię ogólnie.
<laughs> Bo od tego bolą bioderka.
<laughs>
I na koniec treningu zrobiłem takie oto fajne połączenie. To jest takie slap stepik z nogami i crossaktat. I akcencik na koniec, o tak!
Jakie podsumowanie treningu?
O, e, bardzo fajnie, dobry przekaz leci. Pozdrawiam chłopaków z Legnicy. Okej.
U mnie taki sobie, ciężki trening, ale taki też są czasem. Taki też muszą być.
Takie trzeba. Tak trzeba.
Takie trzeba. Tak trzeba, bo trochę bóli się pojawiło znowu. Znowu czeka mnie przerwa.
Wielbicie ten trik?
Pana Pawła?
No.
<laughs> Już tak, tak przesadnie sikają za tym trikiem, za tym saltem, że przyćmiewa ten trik wszystkie inne rzeczy, na przykład, które też Paweł gra, nie? Bo Paweł umie dużo takich trudnych rzeczy. Oni nie, salta nie zrobił to!
Powiedziałbym, że z tych wszystkich akrobatycznych trików, które gra Paweł, akurat salto z piłką między kolanami jest najgorsze.
<laughs> No.
Poważnie.
No. To też na to jest,
Więc musicie bardziej doceniać freestyle'owe triki, bo freestyle nie polega na tym, żeby złapać piłkę między kolana i zrobić salto, tylko żeby zrobić triki z piłką.
No dokładnie. No dokładnie, z piłką się coś dziać musi. Można to połączyć z akrobatyką, to prawda, ale z piłką ma się coś dziać.
Piłka się powinna...
Nie jak to sens.
Ooo, bing!
<laughs> To jest podstawowy warunek.
No.
Niech nie stoi w jednym miejscu, tylko się rusza.
Co za piwo? Po treningu wjeżdża owsianeczka. Witajcie w kuchni Pawła.
No. Chyba najbardziej tradycyjnie.
Ile łyżek owsianki dajesz?
sześć pięć.
sześć czy pięć, zdecyduj się. To Paweł je owsiankę, ja zjem sobie ryż z owocami.
Pamiętajcie, jedzenie po treningu odpowiednich rzeczy jest bardzo, bardzo ważne.
Tej wiśnie.
Ro rozwal mi, no, rozwal mi.
Rozwalać. No i super.
Co tak patrzysz?
Twoją nagrodę, Community Award.
Fajne, nie? No i słuchajcie, to jest taka rutyna, żeby, żeby tak, tak umieć robić z piłką, to dobrze zjeść, dobrze potrenować i potem znowu dobrze zjeść.
Mhm.
I tak w kółko. Ja jeszcze dzisiaj idę do trenera motorycznego, tym razem nie trenować na siłowni, tylko żeby trochę się naprawić profilaktycznie, bo coś dzisiaj znowu z tą szyją. No, są urazy. Są urazy, jeśli chodzi o sport zawodowy, profesjonalny, to tego się nie uniknie. Ale to nie, nie was zniechęcać. Jeśli chcecie umieć jakiekolwiek triki z piłką i tak dalej, wystarczy po prostu codziennie brać piłkę i próbować. My tak codziennie robimy i nie robimy tak, że codziennie się widzimy, bo teraz widzicie tylko na vlogu. Nawet sami, samotnie bierzemy piłkę i codziennie próbujemy.
No.
I po prostu.
Mi się wydaje, że wystarczy. A to się okazuje z dnia na dzień coraz cięższe.
I trze- trzeba to lubić. Trzeba to lubić przede wszystkim.
No. Przede wszystkim.
Fajna przygoda, takie ciągłe pokonywanie siebie i tutaj.
No, nie musi być to freestyle, słuchajcie. Fajnie, gdybyście jakiekolwiek hobby uprawiali to, co lubicie po prostu, to, co wam sprawia przyjemność.
Tak. Więc życzymy powodzenia, z tym akcentem się żegnamy, z tym vlogiem. Jemy i do następnego. I.